Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Wielkie piłkarskie święto przy ulicy Sienkiewicza. Już rozgrzewają się za mną zawodnicy Lechii Gdańsk i Wdy Świecie. No rozpoczynamy to wielkie widowisko, kibice się zbierają. No życzymy Państwu wspaniałych, niezapomnianych emocji. No przecież w Wda Świecie podejmuje zespół ekstraligowy. Paweł Janas zdesygnował najsilniejszy skład. Serdecznie zapraszamy na ten mecz. Życzymy Państwu wielu piłkarskich emocji. Dzisiaj mecz z Lechią Gdańsk. Nasz trener Jarosław Klinger. Panie Jarku, pan trochę z Lechią związany jest.
No, byłem związany, bo w latach 80-84 przez 4 lata miałem przyjemność gry w klubie sportowym Lechia Gdańsk. Były to no, wspaniałe lata. Miałem możliwość poznania tego wyższego futbolu i no, to były te czasy, kiedy ta Lechia była rzeczywiście świetnym zespołem na szczycie drugiej ligi. Grali wspaniali piłkarze. Miałem przyjemność gry z takimi piłkarzami jak Jasiu Erlich, który za Piechniczka był przecież też w reprezentacji szerokiej kadry Polski. Miałem ze Zdziskiem Puszkarzem przyjemność gry, Krzyśkiem Gawarą. Także te nazwiska to są takie znane w Polsce i naprawdę te lata były no, wyśmienite.
Kręci się łezka w oczach, jak dzisiaj widzi pan ówczesną Lechię, znaczy teraźniejszą?
No serce się raduje, jak teraz widzę Lechię Gdańsk w pierwszej lidze. Myśmy wtedy grali no, w Ekstraklasie obecnie. W tych czasach, co ja grałem, była druga liga i była pierwsza, nie było Ekstraklasy. I rzeczywiście po tych latach sentyment wraca i cieszę się, że dzisiaj mamy możliwość na naszym tutaj stadionie gościć no, ten mój były zespół, z którym przecież w 1983 roku zdobywałem Puchar Polski i Super Puchar. Także od razu te wspomnienia jak gdyby się przypominają i cieszę się, że dzisiaj będziemy mieli możliwość zobaczenia zespołu ekstraklasowego Lechii Gdańsk. Także czekamy, zobaczymy na dobrą piłkę i mam nadzieję, że piłkarze trzecioligowej Wdy, seniorzy będą mogli posmakować tej piłki na poziomie ekstraklasy i na pewno będzie to niezapomniane wrażenie nie tylko dla starszych, ale również dla młodzieży, która tutaj gromnie przyszła na stadion. Także czekamy z utęsknieniem.
Pan Jarek przez skromność nie wspomniał, że strzelił w gdzie bramkę. Pamięta pan tą bramkę?
Tak, ja pamiętam, myśmy rozegrali w tym czasie dwa mecze w trzeciej lidze. Pierwszy przed Pucharem Polskim. Na tym stadionie miałem przyjemność tutaj gry i żeśmy wygrali 1-0 i to był bardzo ciężki mecz i wtedy Wda rzeczywiście świetnie grała. Strzeliliśmy, jeśli się nie mylę, gdzieś tam pod koniec meczu Błaszczykowski, Bolo strzelił bramkę, także ciężko wywalczone zwycięstwo, a myśmy walczyli wtedy o drugą ligę, a później po Pucharze Polski już, gdzie gościliśmy w D u siebie na obiektach Lechii, wygraliśmy 5-0. Miałem przyjemność strzelenia również brameczki.
To już zapraszamy na trybuny i mocnego kibicowania życzymy.
Dziękuję, dziękuję ślicznie. No.
Drugi trener Lechii Gdańsk, pan Tomasz Borkowski i trener w Świecie, pan Dariusz Jackiewicz. Panie Tomku, no, doskonały zawodnik, awanse aż z piątej ligi do drugiej ligi jako zawodnik, a później już jako trener, asystent. Czy ma pan może jakieś rady tutaj dla naszego kolegi Darka Jackiewicza, no, który też przecież grał w piłkę, a teraz dopiero no, rozpoczyna tą karierę trenerską?
Przecież Darek z niejednego pieca chleb jadł jako dobry piłkarz i teraz swoją pracą jako trener pokazuje, że potrafi dobrze pracować, także myślę, że nie będę mu służył swoimi radami, bo jestem podobnie młody jak on. Przyglądając się temu, co robi, to macie tu naprawdę bardzo fajny zespół, poukładany, nieprzypadkowo dlatego jesteśmy tutaj, także zostawię sobie rady dla trenera, bo wykonuje swoją robotę tak jak powinien, a myślę, że jak koledzy po meczu podamy sobie ręce i pogadamy o tym, co się teraz w piłce robi, co można ulepszyć i tak dalej.
No jesteście na takim roztrenowaniu teraz. Jakie założenia co do dzisiejszego meczu? Kto wybiegnie? Pierwszy skład czy raczej rezerwy? Jak to pan widzi?
Nie no, podchodzimy do tego poważnie. Wiadomo, że jesteśmy po ciężkim okresie, utrzymaliśmy się, okres roztrenowania. Bardziej bawimy się teraz niż trenujemy. Natomiast podchodzimy bardzo profesjonalnie do tego. Ci ludzie praktycznie, którzy byli pod bronią, z którym nie rozwiązano kontrakty, czy nie przeszkodziły im kontuzje, czy drobne urazy, przyjechali dzisiaj. I rzeczywiście w pierwszym składzie to praktycznie no, taki z 6-7 mocny szkielet tej drużyny, który występował na boiskach Ekstraklasy. Oczywiście w drugiej połowie chcemy dać szansę naszej młodzieży, sprawdzić, czy nadają się w kontekście budowania drużyny na następny sezon. Także podchodzimy do tego oczywiście zabawa zabawą, ale chcemy pograć i wykonać jakieś swoje założenia taktyczne, dobre zawody.
No świetnie, że grają ci podstawowi zawodnicy, bo to będzie atrakcja dla kibica. Będziecie kogoś podpatrywać ze świecia może?
No, myślę, że nie przypadkiem przyjechał tutaj scout. Oczywiście nie bawimy się w jakieś kradzieże i tym podobne rzeczy, ale jeżeli rzeczywiście jakiś dobry piłkarz by się pojawił, to czemu nie? Natomiast, no, mówię, podstawowy skład, bardzo poważnie do tego podchodzimy. Jest to dla nas trening oczywiście, bo jesteśmy po lidze, w innym etapie jest teraz wda, wiadomo, że jeszcze macie 3 kolejki do grania. My troszeczkę inaczej do tego podchodzimy, ale chcemy pograć i pokazać kibicom, a widzę, że zbiera ich się coraz więcej, dobrą piłkę i myślę, że fajne zawody dzisiaj zaprezentujemy ludziom, którzy przybyli.
Panie Darku, no a pan właśnie na starcie tej kariery, miejmy nadzieję, życzę wielkiej kariery trenerskiej. No i od razu taki mecz z Lechią Gdańsk, no jak do tego podchodzicie?
No wiadomo, że to jest zespół ekstraklasowy. Na pewno nie będzie nam łatwo w tym meczu, ale cieszymy się bardzo, bo od kogo jak nie od najlepszych drużyn, oczywiście mówię tutaj, bo to jest ekstraklasa, się uczyć, prawda? I to dzisiaj dla naszych chłopaków jest bardzo dobry sprawdzian. Oni sami mogą zobaczyć, mogą się zmierzyć z chłopakami, którzy grają w ekstraklasie, których na co dzień oglądają w telewizji.
Mam nadzieję, że tak jak tutaj wcześniej <laughs> padło pytania, ja mam nadzieję, że dzisiaj któryś z naszych chłopaków zagra taki mecz, że trener Janas na pewno sobie go wpisze do swojego notesu.
No ja trzymam tutaj pana trenera za słowo, że po meczu będzie okazja do wymienienia się tymi nowinkami taktycznymi, także myślę, że zostaniecie tutaj trochę dłużej i będzie właśnie możliwość do tej rozmowy.
Po to przyjechaliśmy i na pewno wymienimy się i rozmawiamy na temat szkolenia, trendów, a oprócz tego podsumujemy sobie tą fajną, miłą zabawę.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.
Obrońca Lechii Gdańsk Krzysztof Bąk, nasz pomocnik Łukasz Słupkowski są moimi gośćmi. Panie Krzysztofie, no wiele lat w Polonii Warszawa, teraz Lechia Gdańsk. Obrona, powiem, wygląda całkiem nieźle. Chyba jesteście siódmą drużyną w lidze pod względem straconych bramek. Trochę gorzej było w ataku, ale obronę udało się jakoś poukładać. Na pewno to pana zasługa.
Znaczy to zasługa całej drużyny, bo teraz futbol się zmienił o tyle, że bronią wszyscy i atakują wszyscy, więc napastnicy już są naszymi pierwszymi obrońcami i chwała całej drużynie, że straciliśmy tyle bramek straciliśmy, ale zawsze może być lepiej.
No, straciliście o jedną bramkę mniej niż mistrz Polski. Zresztą no, załatwiliście drużynę ze stolicy również. Byłem na tym meczu.
No to cieszy, że ten koniec tego sezonu był troszkę lepszy w naszym wykonaniu, ale wciąż to nie może nam przesłonić tych wszystkich braków i błędów, które były w całym sezonie i na pewno jest nad czym pracować.
Mhm. Łukasz, to twój kolejny pojedynek z drużyną z pierwszej ligi. Graliście z Zagłębiem Lubin, czyli chyba trema aż tak duża nie jest. Jakie założenia w drużynie? Bojowe nastroje?
No na pewno są bojowe nastroje, takie wydarzenie to jest dla nas, dla naszego miasta tutaj niezwykle fajna przyjemność naprawdę i wszyscy są nastawieni, żeby jak najlepiej zagrać.
No, no to życzę powodzenia. Do boju, chłopacy. Dzięki.